Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na październik 2023 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczymy, co tutaj dla Panny będzie na październik. Ja myślę, że wystarczy. I przyjrzyjmy się. I tak, w przeszłości dwa kielichy, w teraźniejszości głupiec, w przyszłości 8 kielichów, karta rada, królowa buław, środowisko, otoczenie, mamy diabła, trudność, wieża, jak pokonać 8 mieczy, wynik rada 10 denarów. Na spodzie dziesiątka mieczy, rydwan i cztery miecze, więc też zdrowienie, taka wewnętrzna integracja w sobie i zakończenie czegoś, czy jakiegoś procesu błędnego, jakiegoś myślenia, czy jakiejś relacji, tak? Jakiś koniec tutaj. Dobrze, zaczynamy. W przeszłości mamy dwa kielichy, więc tematy związane mogą to być z relacjami, tak? Mogą to być miłosne sprawy, ale niekoniecznie. Jest to po prostu, może też to mogą być jakieś przyjacielskie, tak? Po prostu może to być jakaś osoba i to może dotyczyć różnych obszarów życia, z którą po prostu macie takie połączenie dobre, tak? Rozumiecie się praktycznie bez słów, ale też, no tak jak mówię, no też mogą to być jakieś sprawy miłosne. One przechodzą do przyszłości. Czy to jest zakończenie jakiejś relacji? No też może tak i też tak może być, tak? Więc dobrze, ale tutaj mamy głupca, czyli jakieś nowe możliwości, coś się pojawia, jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają, tak? Też tutaj nie macie żadnej gwarancji, że to się uda, ale jednak, no, jeżeli chce się coś osiągnąć, no to czasami trzeba zaryzykować, tak? Żeby się coś zmieniło, to trzeba zaryzykować. Wielkie arkana, więc myślę, że też to może mieć znaczenie duże w przyszłości, to co się tutaj zadzieje. Więc fajna taka zachęcająca energia do przejścia przez tą bramę.
Natomiast w przyszłości pokazuje się 8 kielichów, właśnie odchodzenie od czegoś, co nie służy. Może tutaj jeszcze nie było tutaj zakończenia jakiejś relacji, tak? Może właśnie tutaj pokazują się jakieś możliwości, a tutaj dopiero może jest ta decyzja, tak? Ponieważ to w tle jest właśnie, czy odejść, czy nie, co mnie pociąga, w jakim kierunku serce mnie wzywa. Ale tak jak powiedziałam, to nie muszą być miłosne, tylko i wyłącznie miłosne sprawy. Może to też być, myślę, że dla nielicznych, że to jakieś nowe jest tu zakochanie, jakieś nowe tutaj możliwości się tutaj pokazują, wejścia właśnie w coś, tak? No i ale trzeba zrezygnować z czegoś, co było Wam drogie. I tak jak mówię, mogą to być miłosne, nie muszą, bo to może dotyczyć innych sfer życia też. Więc, ale i coś, co było dla Was ważne, co dawało Wam radość na poziomie emocjonalnym, no to jest tutaj właśnie czujecie, że jest zwrot, tak? Czujecie, że już to nie spełnia swoich warunków. Natomiast karta Rada jest tutaj królowa buław, więc ja bym powiedziała, żeby działać, tak? Żeby dać sobie może szansę, jeżeli to serce wzywa Was, to chyba nie ma co się po prostu odwracać, ponieważ to będzie się i tak przypominało, tak? Jeżeli już coś nie daje Wam radości, to najprawdopodobniej to się już nie zmieni, więc ja bym powiedziała, żeby po prostu iść w kierunku, w którym Was to serce wzywa, tak? Oczywiście może to być też jakaś osoba dla Was ważna. Środowisko, otoczenie pokazuje się jako diabeł, tak? Czyli tu są jakieś uzależnienia, jakieś lęki. A czy to właśnie związane jest z tym odejściem, z tą ósemką mieczy? No i jest tutaj jakiś lęk. Czy to jest po prostu osoba, która jest dla Was bardzo ważna i przechodzi przez inny proces, tak? I to są innego typu lęki, to nie są związane tutaj z tym bezpośrednio z Wami. A więc też taki no, trudny okres, bym powiedziała, może ta osoba przechodzić. Więc też taka osoba, która bardziej potrzebuje wsparcia, Wy może też tutaj potrzebujecie. Więc no, trochę tutaj właśnie, trochę tutaj tak wygląda trochę poważnie, tak? Tym bardziej, że u Was jako trudność pokazuje się wieża, czyli albo Wy macie ochotę tą wieżę, tak, poprzez odejście już od czegoś, od kogoś, co już Wam nie służy i odchodząc, Wy powodujecie tą wieżę, tak? Dla kogoś jest to wieża i ktoś tu właśnie ma jakieś lęki z tym związane, tak? Jest uzależniony też na przykład, nie widzi jakby wyjścia, albo po prostu przyjęcie tej wieży może być dla Was takie trudne, tak? Możecie mieć tutaj jakieś ograniczenia też z tym związane. I tutaj bym powiedziała, żeby zrzucić tą opaskę, zawsze jest wyjście i po prostu, tak jak powiedziałam, jeżeli coś nie służy, jeżeli wiecie, że to już nie ma sensu, to utrzymywanie sztucznie tej wieży też nie ma sensu, bo ona czy wcześniej, czy później będzie się odzywała. I jeżeli nie ma dobrych fundamentów, to i tak to runie, tak? Tylko w czasie, powiedzmy, że to się jeszcze bardziej rozwlecze i co nie znaczy, że nie będzie bardziej bolało, tak? Bo to jeszcze bardziej w czasie się rozłoży. Więc tutaj należy po prostu zdjąć tą opaskę i zobaczyć, jakie są wyjścia, jak można to, jak można z tym po prostu pracować, tak? Żeby później odbudować już tą wieżę na zdrowych fundamentach. Wynik rada pokazało się 10 denarów, czyli system. No myślę, że ten proces może oczywiście tutaj naruszać ten system, tak? Mogą tutaj zmiany jakieś nastąpić w tym systemie waszym. A to jest praca, rodzina, kariera, wszystko, tak? Więc jakby w jakimkolwiek to się obszarze nie działo, myślę, że tutaj też odznaczy się w tym systemie. Ale też ten system tworzą różne osoby, tak? I myślę, że też to mówi, że zawsze macie na kogo liczyć. To jest taka siatka, więc ktoś tam coś Wam zawsze może pomóc, tak? Jesteście częścią tego systemu. Więc to też jest takie wspierające. Chociaż tak jak powiedziałam, też te zmiany mogą też powodować właśnie też jakieś tutaj przemieszczenia w tym systemie, tak? Ale tak jak powiedziałam, to nie jest jedna osoba, to nie są dwie osoby, to jest cały system, więc to jakoś może ułożyć się, tak? Dobrze, więc no, <laughs> podsumowując, bym powiedziała, no nie jest to łatwy miesiąc. Jest tu sporo wielkich arkan, więc są to grube tematy. To może mieć duże konsekwencje też właśnie w przyszłości. Te ruchy, które jeżeli byście dokonali, tak?
Jeżeli nie, a są takie właśnie tematy, bo myślę, że nie dla wszystkich jest to czytanie, na pewno niektóre osoby nie będą z tym rezonowały i to trzeba odrzucić, nie szukać na siłę. Więc te osoby, myślę, że tak jak powiedziałam, jeżeli nawet się coś w czasie będzie odkładało, to i tak wcześniej czy później przyjdzie, tak? I będzie się domagało tej uwagi. Jeżeli coś nie ma prawa już stać, to i tak po prostu runie, więc też trzeba o tym pamiętać. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla Panny na październik 2023 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!